Witam Was serdecznie, z tej strony Bożydar Plackowski z kanału TIG Masters. Dzisiaj porozmawiamy o podstawach spawania metodą TIG, na przykład stali czarnej albo stali nierdzewnej w prądzie D C. Będziemy spawali na małym urządzeniu dwustuamperowym i porozmawiamy o problemach osób początkujących, a mianowicie o jednym z najważniejszych problemów. Bo jeśli Ty zaczynasz naukę spawania, to spotykasz się z wieloma czynnikami, które na samym końcu wpływają na to, jak Twoja spoina wyjdzie. Musimy pamiętać o tym, jakie dobrać parametry, w tym jeden z głównych, czyli natężenie. Musisz się zdecydować na określoną średnicę drutu jeden zero, jeden sześć, dwa zero, dwa cztery, trzy dwa milimetra. Następnie jaki gaz użyć, jaką elektrodę, jak tą elektrodę zaostrzyć. Jeśli chodzi o technikę spawania, no to jaka wysokość elektrody nad materiałem, z jaką prędkością się przemieszczać do przodu. Dzisiaj poruszymy jeden z głównych czynników, które mi ułatwiły spawanie, jak ja ogarnąłem właśnie tą jedną umiejętność, a mianowicie długość łuku. Partnerem strategicznym kanału jest Sherman. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego najchętniej wybierane spawarki w Polsce. Bardzo często spotykam się z tym u osób początkujących, to jest zresztą naturalne, że nie wiemy, w jaki sposób ustalić długość łuku w trakcie spawania. Dla ścisłości, żebyśmy wszyscy rozmawiali w jednym języku, długość łuku jest to odległość czubka elektrody od materiału spawanego. W zależności od tego, jak daleko ustawimy elektrodę, tak długi będziemy mieli łuk. Im niżej elektroda jest ustawiona nad materiałem, tym łuk jest bardziej skupiony w jednym konkretnym skupionym miejscu. Im wyżej podniesiemy elektrodę od materiału na centymetr, dwa, może trzy centymetry, tym bardziej tracimy energię łuku spawalniczego, ona zaczyna się rozpraszać i przestajemy tak naprawdę spawać, a zaczynamy tylko podgrzewać nasz materiał. Jakbyśmy wzięli suszarkę i zaczęli grzać do oporu. Im niżej prowadzimy elektrodę nad materiałem, tym bardziej skupiamy łuk w jednym miejscu, dokładnie w tym, na którym nam zależy. Bo jeśli chodzi o spawanie łukowe, to nam nie zależy na tym, żebyśmy rozgrzewali cały materiał, jaki mamy do dyspozycji, tylko musimy wprowadzić wystarczającą ilość temperatury w jednym punkcie na tyle wysoką, żeby materiał mógł się stopić, a także żebyśmy mogli podać spoiwo. Druga sprawa. Im niżej prowadzimy elektrodę nad materiałem, a co za tym idzie, mamy krótszy łuk, tym mniej temperatury wprowadzamy w materiał. Paradoksalnie może mogłoby się wydawać, bo im mamy szerszy łuk, tym bardziej byśmy nagrzewali materiał. Owszem, rzeczywiście tak jest, ale nie nagrzewamy go w tym miejscu, na którym nam zależy. Musimy nagrzać miejsce łączenia jednej blachy z drugą do takiej temperatury, żeby materiał, nasza blacha przybrała formę ciekłą, żeby materiał po prostu zaczął płynąć i żebyśmy mogli podać precyzyjnie spoiwo. Co się stanie w sytuacji, jeśli za wysoko podniesiemy elektrodę i tak będziemy spawali? Bo z tym osoby początkujące mają największy problem, Boją się, że jak za nisko będą prowadziły elektrodę, i zresztą mają rację, to ją raz, drugi utopią w materiale, trzeba będzie elektrodę wyciągać z uchwytu i od nowa szlifować. Jeśli trzymamy elektrodę za wysoko, to, tak jak wcześniej powiedziałem, tracimy tą energię punktową i zaczynamy rozgrzewać materiał na boki. Wtedy ten materiał praktycznie przestaje chcieć się spawać, bo tracimy tą energię, którą mamy na rozgrzanie większej przestrzeni, a co za tym idzie, wprowadzamy mniej temperatury w jednym konkretnym właśnie punkcie. Osoby początkujące boją się trzymać elektrodę nisko, bo co jakiś czas dotykają elektrodą materiału i wtedy spawanie przestaje być możliwe. Tutaj trzeba sobie wypracować, wyćwiczyć technikę, sposób prowadzenia uchwytu w taki sposób, żebyśmy mogli w niezaburzonej y, linii w jednym ciągu przespawać na danym odcinku. To jest jedna z trudniejszych umiejętności do opanowania, bo tam operujemy na odległościach powiedzmy od jednego milimetra do czterech milimetrów maksymalnie. Gdzieś w okolicach czterech pięciu jeszcze można spawać, ale to też trzeba wiedzieć, w jakich sytuacjach. Jeśli spawamy taką pachwinę, cienkie materiały, a nawet doczołowo, to im niżej tak naprawdę nie ma minimalnej, najniższej odległości, która byłaby optymalna. Po prostu im niżej, tym lepiej. Im krótszy łuk prowadzimy, tym jest lepiej dla naszej spoiny. Druga sprawa odnośnie właśnie wnoszenia temperatury. Im prowadzimy wyżej elektrodę nad materiałem, tym nam się wydaje, że spawamy na, nis- na niższych parametrach. To jest właśnie to, o czym teraz rozmawiamy, że tracimy energię i zaczynamy grzać jak suszarką po bokach, a jeziorko nam wręcz zanika albo gdzieś błądzi, czy to na jedną część materiału, czy to na drugą część materiału. To jest właśnie spowodowane tym, że spada nam temperatura punktowo, a zaczynamy grzać bardzo szeroko materiał. Wtedy w tym momencie pojawia się coś takiego jak zbyt szeroka strefa wpływu ciepła. Materiał jest nagrzany do takich wartości, że nawet po spawaniu, bezpośrednio po spawaniu widzimy właśnie taki niebieskawy, szarawy nalot, o wiele szerszy niż w sytuacji, jeśli spawamy na nisko trzymanej elektrodzie, bez zmiany parametrów. I ktoś, kto zaczyna, mógłby się zastanawiać, że trzeba by podnieść na przykład natężenie, bo to się nie chce spawać. Natężenia nie musimy podnieść, o ile mamy optymalne. Tutaj spawaliśmy blachę trzy milimetry i na przykład sto dwadzieścia, sto trzydzieści amperów, nawet już od stu dziesięciu amperów można zaczynać. Tu jeszcze trzeba zastanowić się, jaką średnicą drutu, ale to już między sto dziesięć a nawet sto czterdzieści amperów będzie się bez problemu spawało. Jeśli Ty masz ustawione w okolicach sto dwadzieścia i na przykład spawasz drutem dwa zero albo dwa cztery i to nie chce się kleić, to znaczy, że najprawdopodobniej masz za wysoko podniesioną elektrodę od materiału, a co za tym idzie, masz zbyt długi łuk i tracisz energię zamiast ładnie ją skoncentrować w jeziorku spawalniczym. Jeziorko spawalnicze zawsze powinno znajdować się w tym miejscu, w którym my chcemy spawać.
a nie w tym miejscu, w które ono sobie w jakiś tam samo, samoistny sposób powędruje. Jeśli spawamy jedną blachę z drugą blachą w złączu tak zwanym T-owym, czyli robimy pachwinę w kształcie litery T, no to jeziorko, tak logicznie, na chłopski rozum rozumując, powinno znajdować się właśnie w miejscu łączenia tych materiałów, a nie wędrować sobie i rozlewać się w niekontrolowany sposób, albo czasami nawet zanikać. Koncentracja łuku jest jednym z ważniejszych czynników, jeśli chodzi o spawanie praktycznie jaką, jakąkolwiek metodą łukową. Czy to byłoby spawanie T I G, czy to byłoby spawanie M I G, M A G, czy elektrodowe. W każdym z tych, w, tak, w każdej z tych metod, jeśli mamy uchwyt spawalniczy za daleko odsunięty od materiału, to przestanie nam się to chcieć spawać mimo poprawnych parametrów. I tutaj nie ma co szukać na siłę i kombinować z parametrami, bo często pytacie się, jakie parametry ustawić i że na tych parametrach, na przykład, których, o których ja wspomniałem, Wam się to nie chce spawać. W pewnym stopniu to będzie powiązane także z różnicami, jeśli chodzi o sprzęt. Jeden ma lepszy, drugi ma gorszy, a nawet jeśli chodzi o konkretną markę i model, to czasem też będą występowały pewne różnice. Ale tutaj trzeba sobie wziąć pod uwagę to, że określone natężenie jest przystosowane do spawania na określonej odległości elektrody od materiału. I w metodzie T I G im niżej, tym mamy lepsze skupienie i tym lepsze wtopienie jesteśmy w stanie uzyskać, a także, co ważne, lepiej podaje się drut spawalniczy. Bo jeśli mamy za wysoką elektrodę, za długi łuk mamy, to także jest takie wrażenie, że ten drut za bardzo się nie chce podawać. I tobie się nawet wydaje, że ty nie potrafisz podawać drutu spawalniczego, ale to nawet mi trudno wychodzi w sytuacji, kiedy ja mam za daleko odsuniętą elektrodę od materiału. cztery pięć milimetrów to już jest dosyć wysoko. I w tym momencie, przez to, że jest zimno na materiale, tworzy się kuleczka na czubku drutu spawalniczego i on sobie popłynie akurat w to miejsce, jak już nam się uda to tam wcisnąć, w to miejsce, w którym jest najgoręcej i tam się utworzy to jeziorko spawalnicze. Kolejnym aspektem jest to, że nie uzyskujemy odpowiednio głębokiego albo wręcz żadnego wtopienia. Im mamy wyżej elektrodę, im długi jest łu-, im łuk jest dłuższy, tym uzyskujemy płytsze wtopienie albo jego wcale nie ma, bo znowu tracimy energię. Musimy tą energię maksymalnie skupić w jednym konkretnym miejscu i wtedy dopiero spawanie będzie, poprawne spawanie będzie dopiero wtedy możliwe.
Partnerem strategicznym kanału jest Sherman. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego najchętniej wybierane spawarki w Polsce.